Dobra, okej. Witam serdecznie Państwa ze Świętokrzyskiego Centrum Biznesu. Jest z nami pan Ryszard Zbróg, prezes Staropolskiej Izby Przemysłowo-Handlowej.
Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, panie prezesie, witamy serdecznie. Trwa właśnie podsumowanie jednego z etapów bardzo ciekawego projektu pod nazwą Kręgi Innowacji, którego realizatorem jest Staropolska Izba Przemysłowo-Handlowa. I panie prezydencie, prosiłbym o kilka zdań informacji na temat tego projektu.
Dziękuję serdecznie za możliwość wypowiedzenia się i za możliwość promocji naszego projektu. Nasz projekt dotyczy transferu wiedzy. Otóż ten projekt przyjmuje, że są ośrodki, które dysponują wiedzą, którą chciałyby pozyskać przedsiębiorstwa, zarządzając produkcją. Jest to taki może często nawet i slogan, aby zarządzać przez wiedzę. Ale żeby zarządzać przez wiedzę, trzeba wykorzystywać wiedzę, którą posiadają właśnie uczelnie, ośrodki wiedzy. Trzeba wykorzystywać potencjał tych uczelni, potencjał badawczy, ale trzeba również poszukiwać różnych informacji, bo dla mikroprzedsiębiorców, dla przedsiębiorców, których jest ponad 50% w województwie świętokrzyskim, informacja jest wiedzą, więc jeśli ta wiedza jest odpowiednia, aby ją przedsiębiorca mógł przetworzyć na decyzje procesowe, produktowe i posłużyć się nią przy zarządzaniu, wówczas jego produkt jest lepszy, koszty optymalne, trwałość przedsiębiorstwa zdecydowanie lepsza. To też my zajmujemy się w ramach tego projektu poszukiwaniem odpowiedzi, na jaką wiedzę oczekują przedsiębiorcy. I jesteśmy po panelu z przedsiębiorcami i po zgromadzeniu odpowiedzi na to trudne pytanie udzielone przez przedsiębiorców. Następnie pytaliśmy pośredników, instytucje otoczenia biznesu, jakie metody, jakie sposoby gromadzenia wiedzy i transferu wiedzy do przedsiębiorców są preferowane przez nich. Również w tej sprawie odbyliśmy spotkanie w dniu 12 listopada i mamy zgromadzony materiał. Wreszcie odbyliśmy w dniu 15 listopada spotkanie z ośrodkami wiedzy, przede wszystkim z uczelniami. I tam paneliści odpowiedzieli nam pytanie, co oferują przedsiębiorcom, jaką wiedzę oferują przedsiębiorcom, jak się chcą otworzyć na potrzeby przedsiębiorców, jeśli chodzi o potencjał badawczy, o laboratoria, jakie formy transferu wiedzy mogłyby zaowocować efektami, na które liczą przedsiębiorcy. Dziś spotykamy się po to, żeby podsumować te trzy spotkania Gościmy u siebie wybitny autorytet, który spojrzy na problem transferu wiedzy z punktu widzenia rynkowego. Jest to pan dr Wyżnikiewicz, dyrektor Instytutu Badań nad Gospodarką Rynkową i w godzinnym wystąpieniu przedstawi własny pogląd na kwestię. Następnie my przedstawimy syntezę trzech spotkań odbytych z przedsiębiorcami, z instytucjami otoczenia biznesu i z ludźmi uczonymi, czyli z naukowcami, z uczelniami i będziemy chcieli sformułować dalsze fazy realizacji projektu, które powinny zaowocować tym, że już ta wiedza, która jest na pewno u nas, tu w województwie, w uczelniach, ale poza województwem również, będzie łatwiej dostępna dla przedsiębiorców, co wpłynie na rozwój gospodarczy województwa, wpłynie na rozwój przedsiębiorczości, a my przecież wiemy, o co chodzi. Chodzi o miejsca pracy, chodzi o dochody ludności, chodzi o rynek wewnętrzny, o to, co dzisiaj jest sprawą najbardziej oczekiwaną, najbardziej potrzebną, jako że miejsca pracy są niestety powodem migracji ludzi, szukaniem sobie miejsca w świecie, zamiast wykorzystywania kwalifikacji tu w województwie dla dobra tego województwa.
Panie prezydencie, proszę powiedzieć, czy ten projekt przyczyni się do zachowania naszego kapitału intelektualnego w skali regionu i kraju?
No, ten projekt powinien sprzyjać wykorzystaniu tego kapitału, chociaż w ramach innych projektów realizowane są działania, które mają zachować kapitał, mało rozszerzyć go. Przecież w roku 2012 zainwestowano około 100 milionów złotych w wyposażenie laboratoriów. U nas tu w Kielcach obydwie uczelnie państwowe, Politechnika i Uniwersytet, inwestują. To też nasze miasto Kielce, nasze województwo, województwo świętokrzyskie, rozwija potencjał naukowy. Natomiast dobrze by było, żeby ten rozwijany potencjał naukowy był coraz lepiej wykorzystywany w sposób praktyczny, żeby nie tylko w procesie dydaktycznym był wykorzystywany dla robienia badań podstawowych, ale żeby był przede wszystkim komercjalizowany, żeby efekty osiągane w tych uczelniach były wykorzystywane w gospodarce, żeby rozwijać gospodarkę.
Jeszcze ostatnie pytanie. Jak przedsiębiorca, zwykły przedsiębiorca będzie mógł kiedyś skorzystać z dorobku tego projektu? Bo wiem, że w ramach kręgów innowacji, w ramach transferu wiedzy powołaliście Państwo grupę, grono ciekawych ludzi, którzy będą animatorami, jakby łącznikami pomiędzy biznesem, nauką.
I samorządami też, prawda, żeby tutaj inicjować przemiany, ciekawe inicjatywy gospodarcze. Proszę powiedzieć, jakby ta struktura wyglądała.
No więc sposób realizacji projektu Transfer Wiedzy polega na tym, że najpierw wygenerowaliśmy odpowiednią grupę ludzi, którzy ten transfer powinni rozwijać, następnie obsługiwać, szukać wiedzy. Są to liderzy innowacji. W tej chwili jesteśmy po wykształceniu 80 liderów innowacji, brokerów innowacji, menadżerów i animatorów. Także jeśli chodzi o kapitał ludzki, on jest w tej chwili już zbudowany. Jest rzecz w tym, żeby ten kapitał wykorzystać odpowiednio, żeby właśnie ci ludzie byli do dyspozycji przedsiębiorcy i żeby wszystko uczynili, żeby przedsiębiorca dotarł do wiedzy, której będzie szukał. Tu musi być oczywiście inicjatywa po stronie przedsiębiorcy, chociaż będziemy również proponowali różne formy aktywizowania przedsiębiorców w tej materii. To też ta kwestia jest w taką realizację, ale już w zaawansowaniu gdzieś w 80%. Następnie identyfikujemy ośrodki wiedzy, zachęcamy ośrodki wiedzy, żeby one przygotowały ofertę, żeby każda uczelnia pochwaliła się, jakie ma oferty, co proponuje, a my będziemy chcieli dotrzeć z tą ofertą do przedsiębiorców i służyć przedsiębiorcom wsparciem przez punkty konsultacyjne, przez właśnie ludzi, o których wcześniej mówiłem. Także to jest projekt systemowy i powinny być efekty. One oczywiście będą następować stopniowo, bo problem jest bardzo trudny, bardzo złożony, ale ważny i nie wolno go omijać, musimy go podjąć.
Dziękuję serdecznie. Z panem Ryszardem Zbrogiem, prezesem Izby Przemysłowo-Handlowej, Staropolskiej Izby Przemysłowo-Handlowej w Kielcach, rozmawiał Piotr Ambroszczyk. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.